Witajcie na kanale Prosto o Inwestowaniu. Dzisiejszy odcinek o spółce Intuitive Surgical. Spółka z giełdy oczywiście amerykańskiej, producent robotów chirurgicznych. A odcinek powstaje na życzenie jednego z widzów, który pytał, czy warto obecnie płacić siedemdziesięciokrotność zysków za akcje tej spółki. Jakiejś gruntownej analizy nie chciałbym tutaj przeprowadzać, natomiast pokrótce opowiem w miarę prostym językiem, jakie szanse, jak i zagrożenia widzę przed Intuitive Surgical, dlaczego inwestuję w tą spółkę i jak postrzegam te akcje w kontekście następnych kilku lat. Zapraszam do oglądania. Partnerem mojego kanału jest platforma inwestycyjna X T B, umożliwiająca handel akcjami i E T F-ami bez prowizji do obrotu stu tysięcy euro miesięcznie. Skąd korzystam na bieżąco, bardzo je polecam, szczególnie początkującym inwestorom. Jeżeli chcielibyście sobie takie założyć, linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Zanim o akcjach Intuitive, zastrzeżenie, obowiązkowy disclaimer. Pamiętajcie, że inwestowanie jest ryzykowne, ja inwestuję amatorsko, także nie możecie tego filmu traktować jako porady inwestycyjnej. Najlepiej kupując jakieś akcje przeprowadźcie własną analizę, ponieważ ryzykujecie własnymi pieniędzmi. Ja korzystając z okazji chciałbym poprosić Was o klepnięcie klawisza subskrypcji, by ten kanał mógł się rozwijać. Dodatkowo, tak jak wspomniałem na początku tego nagrania, jestem posiadaczem akcji Intuitive Surgical, także mogę tutaj nieco koloryzować. Bieżąca pozycja w moim portfelu nie jest duża, jest to około trzech procent. Obecny wynik tej inwestycji to strata około pół procenta. Do tej pory w akcję Intuitive Surgical zainwestowałem lekko ponad trzy tysiące dolarów. Rozważania na temat Intuitive Surgical zacznę nietypowo, bo od wykresu, wykresu dziesięcioletniego. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że mamy do czynienia z akcjami wzrostowymi, biznes prężnie się rozwijający, reinwestujący zyski w, we własny rozwój, co za tym idzie, notowania takiej spółki będą zaliczały coraz to wyższe poziomy cenowe. Patrząc na wykres, chciałbym zwrócić uwagę tutaj na pewną cykliczność. To jest rzecz naturalna, że kurs napotyka co jakiś czas opory, które zostają konsekwentnie przebijane, natomiast w wypadku Intuitive Surgical dochodziło do retestu tych poziomów po jakimś czasie i fakt, że jest to spółka bardzo wysokiej jakości, nie znaczy, że na tych akcjach nie możemy oczywiście stracić. Tutaj z takim problemem borykali się inwestorzy przed kowidem, czy inwestorzy, którzy nabywali akcje w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w okolicach trzystu sześćdziesięciu dolarów. Już za kilka miesięcy notowania były około pięćdziesiąt procent niżej. W ostatnim czasie akcje Intuitive Surgical w takim średnim terminie poruszały się w bardzo ładnym trendzie wzrostowym. Tutaj jak pod linijkę kurs reagował na linię trendu, natomiast w ostatnim czasie na szerokim rynku miała miejsce oczywiście korekta i ucierpiały na niej także akcje Intuitive Surgical. Kurs spadł do poziomu około czterystu pięćdziesięciu dolarów. Patrząc tutaj na tą analogię występującą na wykresie, myślę, że ten poziom cenowy około trzystu siedemdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu dolarów wydaje się technicznie dosyć atrakcyjny i szczerze powiedziawszy mam nadzieję, natomiast czy tak się stanie, tego jednoznacznie powiedzieć nie mogę. Patrząc na akcję Intuitive Surgical, tutaj metryczka, notowane są one obecnie w okolicach pięciuset dziewięciu dolarów. Spółka posiada kapitalizację stu osiemdziesięciu dwóch miliardów dolarów przy przychodach niecałych dziewięciu miliardów. Jest to dosyć dużo. Jeżeli chodzi o zysk na akcję, w chwili obecnej niecałe siedem dolarów, wskaźnik ceny do zysku siedemdziesiąt pięć, więc akcje bardzo, bardzo drogie. Tutaj współczynnik beta Intuitive Surgical jeden sześćdziesiąt osiem, więc mamy do czynienia ze spółką niezbyt stabilną, jeżeli chodzi o notowania kursu, ich wahania. Spółka raczej dynamiczniej reaguje na zmiany, na informacje, jakie napływają z rynku. Zdaniem analityków akcje Intuitive Surgical w chwili obecnej powinny być wyceniane na około pięćset osiemdziesiąt pięć dolarów, oznacza to upside około piętnastoprocentowy. Tutaj znaczna jednogłośność co do rekomendacji, większość głosów za zakupem, czy bardzo mocnym zakupem tutaj ze strony analityków, tutaj strona Stock Analysis. Jeżeli chodzi o wycenę, o której wspomniałem, tutaj wskaźnik ceny do zysku, czy P E w wypadku spółek amerykańskich, ten wskaźnik w wypadku Intuitive Surgical dziwić nie może. Są to akcje, tak jak wspomniałem, bardzo wysokiej jakości, wycenione zawsze bardzo drogo. Tutaj mediana za ostatnie pięć lat, ta mediana wynosi sześćdziesiąt pięć, natomiast gdybyśmy ten okres lekko nawet skrócili, okaże się, że obecne poziomy cenowe są dosyć charakterystycznymi właśnie dla tych akcji. Czemu inwestorzy są skłonni płacić tak wiele za akcje Intuitive Surgical? Przede wszystkim robotyka medyczna, robotyka chirurgiczna to moim zdaniem przyszłość. Myślę, że świat będzie po prostu szedł w tym kierunku. To są możliwości, to są przewagi I oczywiście to nie może dziwić, że Intuitive Surgical ma bardzo duży rynek przed sobą do zagospodarowania. A Intuitive Surgical jest oczywiście liderem tej branży. Niejednokrotnie był pionierem rozwiązań. Tutaj roboty Da Vinci. Piąta generacja obecnie sprawia, że Intuitive Surgical ma ugruntowaną pozycję na tym rynku. Te produkty są rozpoznawalne i cenione. W ostatnim czasie rozwój sztucznej inteligencji powoduje, że dane zdobywane podczas przeprowadzanych operacji, zabiegów przy użyciu robotów chirurgicznych stanowią nieocenione źródło tutaj wiedzy i myślę, że to może stanowić kolejny katalizator, który jeszcze zwiększy przewagę takich spółek jak Intuitive Surgical. Kolejnym plusem tego biznesu jest oczywiście fakt jego lepkości i przywiązania klienta. Placówki medyczne, które nabyły robota Intuitive, przeszkoliły swój personel, nie są skłonne do zmian w tym zakresie. Dodatkowo klient tego typu będzie korzystał w długim terminie z narzędzi oferowanych przez Intuitive Surgical. Mam na myśli tutaj chociażby końcówki, a także serwis ze strony Intuitive Surgical. Sprawia to wszystko, że spółka generuje powtarzalne przychody, które stanowią coraz większą część środków spływających do Intuitive Surgical. Takim ostatecznym czynnikiem, który uważam, że działa na korzyść tego typu przedsiębiorstw, jest fakt innowacyjności tego biznesu i możliwości rozwoju. Tak naprawdę w chwili obecnej nie jesteśmy w stanie określić, w którą stronę ostatecznie to wszystko pójdzie. W chwili obecnej firmy produkujące roboty skupiają się na własnej niszy, by ten robot realizował dany rodzaj zadań. Natomiast pole do popisu jest tutaj znacznie szersze i trudno oszacować w długim terminie, jak duży ten rynek do ugryzienia tak naprawdę będzie. Wszystkie tutaj wymienione przeze mnie czynniki stanowią o sile fosy Intuitive Surgical. Spójrzmy teraz na bilans Intuitive na stronie Macrotrends. Zaczynamy oczywiście od przychodów. Te rosną bardzo ładnie w długim terminie. Jedynie dwa okresy, w których Intuitive gubiło nieco środków płynących do przedsiębiorstwa. Ostatni kwartał to ponad dwa miliardy dolarów, które spłynęły na konto Intuitive ze sprzedanych usług i towarów. Za tym wszystkim podąża oczywiście EBITDA, jest to przedsiębiorstwo rentowne. Ostatni kwartał to siedemset dwadzieścia milionów dolarów EBITDA. Jeżeli chodzi o E P S, tutaj sytuacja wygląda także pozytywnie. Ostatnie kwartały to blisko dwa dolary zysku na akcję. Rocznie, tak jak wspominałem wcześniej, niecałe siedem dolarów zarobiło Intuitive. Jeżeli chodzi o ilość akcji w obiegu, tutaj nie możemy określić jednoznacznego trendu. Czasami przedsiębiorstwo to posiłkuje się bardzo lekkim dorzucaniem akcji do puli. Tutaj pozyskiwany jest w ten sposób kapitał. Następnie czasami te akcje są skupowane. Jeżeli chodzi o aktywa tego przedsiębiorstwa, długoterminowo rośnie to wszystko naprawdę ładnie. Tutaj tempo wzrostu to okolice dwudziestu procent w stosunku rocznym. Jeżeli chodzi o ilość gotówki, którą posiada Intuitive Surgical, w chwili obecnej jest to około cztery i pół miliarda dolarów. Spółka zadłużona nie jest, co jest bardzo korzystnym objawem. Patrząc na marżę, tutaj ostatni czynnik przy okazji oceny bilansu, marże niezbyt stabilne, wahają się one w takim cyklu od trzydziestu do około dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch procent, jeżeli chodzi o marżę netto, natomiast w długim terminie, pomijając tutaj te dosyć znaczne wahania, utrzymywany jest taki jednak stabilny poziom. W ostatnim czasie dwadzieścia osiem procent przychodów zamienianych jest w przypadku Intuitive Surgical w czysty zysk. Chcąc inwestować w akcje Intuitive, powinniśmy zdawać sobie sprawę z faktu, iż jest to rynek dosyć konkurencyjny. Intuitive posiada oczywiście kilka przewag, które wymieniłem przy okazji poprzednich slajdów. Towarzyszą natomiast temu biznesowi także potencjalne ryzyka inwestycyjne, zaczynając od konkurencji. Tutaj Medtronic w tym roku wprowadza system Hugo, teoretycznie konkurencyjny dla robota Da Vinci oferowanego przez Intuitive. Ja tego tak nie postrzegam. Myślę, że tutaj Medtronic ma nieco mniejsze szanse. Myślę, że rynek postawi jednak na dotychczasowego lidera. Drugim takim koncernem, który rozpycha się na rynku robotów chirurgicznych, jest Johnson and Johnson. Tutaj system Ottawa, system cztero, robot czteroramienny, więc teoretycznie e, dający możliwość skorzystania z dodatkowego miejsca przy okazji zabiegu. E, jest to jakaś przewaga, natomiast myślę, że e, gdyby zależało to Gdyby było to tak bardzo istotne, Intuitive popracowałoby w tym kierunku, by znaleźć w swoim portfolio odpowiednik dla tego typu robota. Trzecia spółka Stryker z systemem Mako, z robotem Mako. Tutaj ten robot specjalizuje się teoretycznie w operacjach ortopedycznych, operacjach na kręgosłupie. I widzimy tutaj, że generalnie te przedsiębiorstwa zagospodarowały do tej pory swoje nisze, jeżeli chodzi o zabiegi, specjalizują się w danym kierunku, jeżeli chodzi o operacje. Wydaje mi się, że ten, ten, ten rynek, ta branża dopiero tak naprawdę startuje w wypadku tych przedsiębiorstw, a na tym rynku Intuitive jest już rozpoznawalną marką, marką, która oferuje konkretny produkt, który jest doceniony po prostu przez użytkowników. Jeżeli chodzi o ryzyka inwestycyjne, tutaj tak pokrótce, zawirowania celne, to co dotyczy w ostatnim czasie wielu innych spółek. Ja dostrzegam także potencjalnego kryzysu w branży medycznej, ale może nawet nie medycznej, co ubezpieczeniowej. Myślę, że finansowanie operacji mogą tutaj stanowić pewne problemy, a co za tym idzie, przełożyć się to na spadające tempo wzrostu przychodów dla takich spółek jak Intuitive Surgical. Obawiam się także pojawienia się nowej technologii w tej branży, która wyprze po prostu dotychczasowe rozwiązania. Jeżeli chodzi o Intuitive, ja kilkukrotnie mówiłem na tym kanale, że ten podmiot postrzegam tutaj po stronie takich spółek, które mają stabilizować mój portfel inwestycyjny. To jest ta lewa strona sztangi. Natomiast w wypadku Intuitive są takie dwa aspekty, które, których bardzo mi brakuje w wypadku tej spółki. To jest zróżnicowanie źródeł przychodów. Intuitive pilnuje swojej niszy, swojej branży, nie dywersyfikuje jej w chwili obecnej. To jest coś, czego troszeczkę mi brakuje. A na dodatek nie widzę takiego konkretnego celu na pipeline, na ścieżce rozwoju tego przedsiębiorstwa, czegoś, na co byśmy czekali w perspektywie kilku lat, co mogłoby być takim game changerem, czy czymś, na co po prostu liczymy. Jeżeli chodzi o tempo wzrostu przychodów i estymację przychodów, a także zysku na akcje, te estymacje widzimy tutaj na lata dwa tysiące dwudziesty piąty, dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Szacuje się, że ten rok dwa tysiące dwudziesty siódmy zamknie się zyskiem dla Intuitive rzędu niecałych jedenastu dolarów, co przy tej medianie ceny do zysku wynoszącej około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt powinno nam dać wycenę akcji w okolicach sześciuset czy siedmiuset dolarów. Czy jest to coś, po co warto się przy okazji obecnej wyceny tych akcji schylić?
To zostawiam już oczywiście do indywidualnej oceny. Podsumowując krótko, dla mnie Intuitive Surgical spółka bardzo dobra, bardzo stabilna, ciekawa, w ciekawej branży, funkcjonująca z silną fosą w postaci powtarzalnych przychodów, uzależniająca klienta od swoich produktów, natomiast wyceniona bardzo drogo moim zdaniem. Nie jest to nic nowego dla tych akcji, natomiast historycznie widzimy, że akcje można było nabywać w nieco lepszych poziomach cenowych w stosunku do generowanych zysków. W moim portfelu Intuitive trzy i dwa procent, pozycja niewielka i obrazuje to właśnie mój pogląd na tę spółkę. Chciałbym posiadać ekspozycję na tę branżę, nie mogę sobie pozwolić, by takiej spółki w portfelu nie mieć, natomiast nie zbuduję przy e, takich poziomach cenowych zbyt dużej pozycji. Skorzystam z okazji, jeżeli taka będzie miała miejsce na rynku i ta spółka zagości w nieco niższych poziomach cenowych. Tutaj moja ekspozycja zdecydowanie w moim portfelu inwestycyjnym na Intuitive Surgical będzie wtedy rosnąć. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że w miarę prosto opowiedziałem o akcjach Intuitive Surgical, a w zasadzie o moim e, poglądzie na tę spółkę. Zapraszam na inne publikacje na łamach tego kanału. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.